Pięć palet min przeciwpancernych znika z wojskowego transportu i odnajduje się, uwaga, w magazynie sklepu meblowego. Brzmi jak żart? Trochę tak, ale nikomu nie jest tu do śmiechu. Jak to możliwe, że wojsko zgubiło wcale niemały transport materiałów wybuchowych? Czy właśnie z tego powodu stanowisko stracił szef Inspektoratu Wsparcia Sił Zbrojnych? To pytania, na które odpowiedzi szuka Adrian Zaborowski. Powiedz proszę, co ustaliłeś.
To może po kolei w, w ogóle jak to wszystko wyglądało, no bo sprawa sięga tak naprawdę lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli dobrze licząc to było pół roku temu. Ten transport ruszył z Hajnówki do Mostów w Zachodniopomorskim i to jest całkiem spory transport, o którym powiedziałaś, bo dziesięć wagonów, no i w tych wagonach towarowych miny przeciwpancerne. Transport do Mostów dojechał, tam był rozładowywany, no ale nie w całości. I tutaj pojawił się pewien problem, no bo pięć palet nie zostało rozładowanych i pozostało cały czas w jednym z wagonów, a w międzyczasie oczywiście ten cały transport, te wszystkie wagony po prostu z Mostów ruszyły w głąb Polski. No i pytanie pojawia się, co się z nimi działo przez dwa tygodnie. Wiemy, że na pewno podróżowały przez całą Polskę. Po dwóch tygodniach zostały znalezione w Orli na Podlasiu, tutaj niedaleko tak naprawdę od Hajnówki, dosłownie trzydzieści czterdzieści kilometrów. No i e, tak jak już wcześniej wspomniałaś, e, one znalazły się w magazynie fabryki, która produkuje meble. No i tak to wszystko właśnie wyglądało, że przez dwa tygodnie po Polsce materiały tak naprawdę wybuchowe podróżowały po całej Polsce. My rozmawialiśmy z informatorem, z wojskowym, no i powiedział nam mniej więcej informacje dotyczące tego transportu, jak on, ten transport wyglądał. No i z tych informacji wynika, że najprawdopodobniej tutaj po prostu zawinił czynnik ludzki w Mostach, ponieważ wojskowi podpisali odpowiednie dokumenty, a dokładnie tego po prostu transportu nie sprawdzili. No i też pojawiła się jeszcze inna kwestia, kwestia nieodpowiedniego przeszkolenia do pracy z materiałami wybuchowymi.
Wagony są y, tak skonstruowane, że one się zsuwają z dwóch stron. Nie y, z jednej tylko, tylko zsuwają się do środka i po prostu sprawdzali, przesuwali, ale są grodzie rozstawione i oni po prostu nie, nieudolnie nie widzieli jednej grodzi, że w grodzi y, były miny. Oczekuję od tego, żeby szefostwo środków bojowych wzięło się za robotę i konkretnie były klarowne przepisy i zaczęły być szkolenia. Szkolenia ludzi i szkolenia tylko. A nie tylko czcza rozmowa, bo to nie jest fabryka zabawek, to są materiały wybuchowe. A co dojdzie, jak teraz dwa tygodnie jeździły miny? Jakby, nie daj Boże, wpadły komuś w ręce?
Po tym, jak te materiały zostały odnalezione już po tych dwóch tygodniach, to też pojawiło się oficjalne pismo, pojawił się także Pojawił się donos między innymi do szefostwa Inspektoratu Wsparcia o tej całej sytuacji, jak to wszystko wyglądało. Z naszych informacji tak między innymi wynika, że szefostwo Inspektoratu Wsparcia oczywiście wiedziało o tej całej sytuacji. No i też warto wspomnieć, że oni odpowiadają między innymi za tego typu transporty, które mają miejsce na terytorium naszego państwa między innymi. Przez pół roku tak naprawdę no, niewiele się działo, do wczoraj tak naprawdę, no bo wczoraj szef M O N ogłosił dymisję. Ogłosił dymisję generała Artura Kępczyńskiego, który jest właśnie szefem, właściwie już był szefem Inspektoratu Wsparcia. Dzisiaj też szef M O N był pytany między innymi o to, co się działo przez pół roku, bo te informacje o tym transporcie się pojawiały między innymi na tym wysokim szczeblu. No i właśnie, jest też zapowiedź innych zmian. Proszę posłuchać.
A ile czasu upłynęło od momentu, kiedy się pan dowiedział o tej sprawie do dymisji generała?
To, to upłynęło kilka miesięcy, ale najpierw były wyciągane wnioski personalne wobec osób, które są poniżej.
Czyli były już dymisje?
Były wyciągnięte konsekwencje, które pan generał miał wyciągnąć.
Mhm.
I uważam, że można było zrobić więcej, dlatego też ta ostateczna decyzja dotyczyła już szefa inspektoratu.
To będzie ostateczna decyzja, czy będą kolejne rozliczenia?
Nowy szef, który zostanie zaraz za chwilkę powołany, jedno z najważniejszych zadań będzie miał oczywiście też dalsze zweryfikowanie każdego, każdego etapu procesu zabezpieczenia obchodzenia się z materiałami, szczególnie materiałami wybuchowymi, ale też usprawnienia działania całego inspektoratu.
No oczywiście dymisja to jedno, ale też tutaj pojawia się kwestia śledztwa, śledztwa w prokuraturze wojskowej, które jest prowadzone. Z tych informacji, które przekazuje prokuratura, no to cztery osoby usłyszały zarzuty, czterech wojskowych usłyszało już zarzuty. Jak to śledztwo wygląda, pod jakim kątem jest prowadzone? Proszę posłuchać przedstawiciela prokuratury.
Podczas rozładunku środków bojowych z transportu kolejowego zagubiono czy utracono dwieście czterdzieści sztuk min przeciwpancernych. W tej sprawie jest prowadzone śledztwo. Cztery osoby usłyszały zarzuty. Zarzuty dotyczą niedopełnienia obowiązków w zakresie nadzoru nad tym rozładunkiem. Wszyscy podejrzani zostali przesłuchani. Nikt nie przyznał się do popełnienia zarzucanych im przestępstw. Złożyli wyjaśnienia. Te wyjaśnienia są, są cały czas weryfikowane.
Adrian Zaborowski. Doszło do nieumyślnej czasowej utraty broni w postaci min przeciwpancernych. Tak czytamy też między innymi w oświadczeniu prokuratorów o wszystkich incydentach, a, a, o wszystkich aspektach tego incydentu opowiedział Adrian Zaborowski. Bardzo ci raz jeszcze dziękuję.